Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines na moim kanale. W poprzednim odcinku zbudowałem uniwersytet w moim mieście oraz zacząłem budować tutaj nowe osiedle i właśnie widzę, że jest tutaj problem z wodą. No oczywiście nie postawiłem sobie tutaj rur pod ziemią, także już to zrobię, żeby nie było z tym problemów. Też, tak jak mi tam ktoś napisał w komentarzach, zajezdnię autobusową trzeba by tu postawić, bo autobusy będą mi jeździć nie wiadomo skąd. Gdzieś tutaj w tej części miasta mam zajezdnię autobusową, no i właśnie skąd te autobusy mają, jak one tutaj mają dojechać, więc gdzieś tutaj myślę, że przy głównej drodze, to znaczy przy samej głównej nie postawię, ale gdzieś w okolicach, no chyba że bardziej tutaj, może tutaj, tu jest jakaś linia autobusowa, więc taką zajezdnię bym sobie tutaj postawił, troszkę może ona się tutaj wgniotła w tą ziemię, nie wiem, czy, czy coś tutaj teraz warto z tym robić, można by ewentualnie tak troszeczkę tutaj, ale też bez przesady. Dobra, niech ona sobie tu będzie, te autobusy będą miały tutaj jakoś bliżej. Dodatkowo, jak na razie, na to całe nowe osiedle i do uniwersytetu jest tylko jeden możliwy dojazd, jeśli chodzi o drogę. Ta droga idzie tutaj, idzie sobie tym tunelem, no i właśnie, i potem jest problem, bo jeśli ktoś chce tam dojechać, no to musi tutaj wjechać, tu objechać całe naokoło i tak dalej. Także mm, trzeba by w końcu to jakoś zmienić, bo jeśli tutaj ma być jakaś taka dosyć duża część miasta, to ja nie mogę polegać tylko na tej autostradzie, na której teraz się jeszcze większy ruch zrobi przez to. Tak jak tu sobie patrzyłem wcześniej, no jak się sprawdzi jakiś samochodzik, zobaczmy gdzie on jedzie. No on akurat nie jedzie. Yy, ty gdzie jedziesz? Tam, no, no nie wiem czy teraz trafię. No dobra, nieważne, przed odcinkiem na pierwszego, którego kliknąłem, to jechał gdzieś właśnie w te okolice, więc yy, może już bez przedłużania po prostu podłączę sobie tą drogę gdzieś tutaj do tej autostrady, żeby sobie mogli od razu stąd wjechać.
No dobra, chyba będzie, chyba będzie dobrze. Myślę, że to jakoś będzie działać. Zobaczymy, czy oni z tego będą korzystać. Na razie, no nie wiem, czy, no nie widzę, żeby tu jakiś wielki ruch w tą stronę był. Możliwe też dlatego, że jednak krócej im tędy dojechać. Mam nadzieję, że w końcu zaczną tędy jeździć. Ewentualnie jeszcze, jakbym sobie tutaj zaznaczył jakąś strefę na przykład i zrobił zakaz ruchu ciężarowego przez nią, to znaczy, o, przez to osiedle przy torach. Na osiedlu przy torach zrobimy sobie w takim razie zakaz, gdzie to będzie? Zakaz ruchu ciężarowego, tak? I teraz w takim razie te wszystkie ciężarówki, które będą chciały dojechać, nie będą mi jeździły tą autostradą, tylko będą musiały no tędy przyjechać. Mam nadzieję, że to jakoś problemy z tym ruchem rozwiąże. Dobra, a teraz chciałbym troszeczkę jeszcze powiększyć sobie to osiedle. Też myślałem, żeby postawić sobie tutaj coś większego. Właśnie na przykład jakąś taką wieżę transportową, żeby coś takiego unikalnego na tym osiedlu było, żeby to nie było po prostu jakieś kolejne zwykłe osiedle, tylko żeby coś takiego większego się właśnie tutaj znalazło. Tylko teraz pytanie, czy ja tutaj gdzieś nie chciałbym mieć jeszcze troszeczkę większych dróg? Ewentualnie tutaj gdzieś w tym miejscu jeszcze coś większego, tylko że no właśnie, ja już tutaj mam krzywy teren, więc to bym musiał jeszcze sobie troszeczkę tutaj wyrównać. No, myślę, że tyle tego wyrównania wystarczy. Też teraz widzę, że właśnie tutaj ta droga jest troszeczkę tak niefajnie, także już sobie ją tutaj yy, poprawię. Od razu gdzieś ją troszeczkę przedłużę. Dobra, tylko może tak. Okej, będzie, będzie lepiej. Ten budynek widzę, że jest jakiś krzywy, więc yy, jego sobie wyburzę. I teraz od tej drogi, czy ona też jest jakoś krzywo? Okej, już może będzie lepiej. Yy, Teraz, która to była droga? To jest chyba ta droga, tak? I ją bym sobie tutaj w takim razie teraz przedłużył. Tutaj dalej już nie będę szedł. Tutaj najwyżej jeszcze jedno takie piętro się zrobi. A tą drogą w takim razie skręcę sobie troszeczkę, tylko właśnie chciałbym ją mieć na przykład tak dotąd. Teraz tutaj skręciłbym sobie gdzieś w tą stronę, powiedzmy, tak. Okej, rok akademicki, super, to mnie może teraz nie interesuje. Tą drogę bym sobie zrobił teraz jakoś w tą stronę i tutaj gdzieś znowu bym skręcił jeszcze, tylko chyba troszeczkę wcześniej. Ok, myślę, że tak będzie dobrze i teraz powiedzmy, że gdzieś tutaj i znowu kawałek prostego. Tutaj też jeszcze będzie chyba trzeba minimalnie wyrównać, ale na razie niech to, <laughs> niech to tak zostanie. Teraz chciałbym sobie zrobić tutaj może jakąś taką bardziej już w osiedlu drogę. Może, może właśnie taką. Chyba że taką nawet z drzewami. Co tu w ogóle? Jakiś słoń. Okej, słoń błąka się. Super, niech, niech się <laughs> błąka tutaj. A ja zrobiłbym sobie na przykład tu, z tego miejsca taką drogę, ok, i tutaj gdzieś można by wtedy tą wieżę postawić, też jakoś te drogi do tego trzeba by podłączyć, też może to nie będzie wszystko jakoś tak idealnie równo wtedy według jakiejś siatki, tylko jakoś tak troszkę bardziej urozmaicone. Dobra, teraz to z tym, pięknie, no i to się też jakoś tutaj połączy. Zobaczmy sobie, może ja jeszcze troszeczkę tą drogę tutaj przedłużę, choć tutaj, ok, gdzieś dotąd, a może jeszcze dalej. Dobra, na razie niech tyle będzie i zobaczmy sobie teraz, gdzie ta wieża, którą ja bym tutaj chciał postawić, by pasowała. Czy gdzieś właśnie tutaj na tym skrzyżowaniu, czy raczej przy głównej drodze? Myślę, że to by mogłoby gdzieś fajnie przy głównej drodze wyglądać, też by się tutaj zrobiło jakieś, nie wiem, wieżowce handlowe, ewentualnie jakieś biura. No dobra, myślę, że gdzieś tutaj... Okej, dobra, niech tu stoi, najwyżej się przestawi. Niech to sobie tutaj stoi i obok po prostu te najwyższe budynki handlowe. Będzie to jakieś tutaj takie centrum, powiedzmy, też jakieś biura naprzeciwko mogą być. Okej, też w tym miejscu gdzieś tutaj chciałbym mieć na przykład jakąś drogę obok tego idącą. Powiedzmy, że tak chyba od razu przy tym. Tak, myślę, że od razu przy tym może być i gdzieś tutaj też bym się podłączył do tego, tylko to też jakimś zakrętem, żeby to troszeczkę ciekawiej wyglądało, o ile mi się to tutaj uda jakoś tak yy, ładnie podłączyć do tego. Tutaj jakby to weszło, coś, coś, coś tutaj yy, nie za bardzo, a z tej strony spróbujmy, z tej strony, okej, z tej strony będzie łatwiej, super. No i cały ten taki tutaj fragmencik wypełniłbym y, dużymi sklepami. To będzie taka po prostu takie no bardziej może biznesowe miejsce, tak? Też może jeszcze tutaj na przykład troszeczkę tych biur, tylko tą drogę w takim razie jeszcze bym troszeczkę bardziej tutaj przedłużył i może nawet tutaj, ok, pod takim kątem. I w takim razie, w takim razie pozbędę się tych sklepów, przepraszam was, którzy się tutaj już wybudowaliście. Po prostu tutaj będą biura, tu będą sklepy i jeszcze pomiędzy tym wszystkim jak najbardziej jakieś ścieżki, żeby zachęcić ich tutaj do jakiegoś też chodzenia, a nie żeby mi samochodami wszyscy jeździli. Więc powiedzmy, że jakąś jedną ścieżkę tutaj, gdzieś stąd też coś by można zrobić. Może zacznę sobie od takiego prostego fragmentu gdzieś dotąd i tutaj za tymi biurami niech sobie coś takiego idzie i podłączy się to tutaj do tej głównej drogi, a tutaj do tej mniejszej. Czy tutaj mi się to... Dobra, to się chyba połączyło, można by troszkę bliżej dać i jeszcze sobie... Aha. I jeszcze sobie wyburzyć tą jedną krateczkę, także to powinno być dobrze. Tutaj w środku można by jakieś inne drzewa posadzić, to znaczy no, żeby wszystkie były po prostu Takie same, te sobie wyburzę, ten, to coś, to coś też sobie wyburzę. I dajmy im tutaj, nie wiem, jakieś takie, tylko może tak pojedynczo będzie prościej, może coś takiego, nie wiem, coś może z tych większych. Tutaj nie ma jakichś takich super ciekawych drzew, które mógłbym wstawić. No dobra, powiedzmy, że jakieś takie mm, drzewa tutaj po prostu zasadzę, troszkę tutaj zieleniej będzie w środku. Okej, okej, coś takiego. Można to nawet jako park zaznaczyć. Yy, Niech tutaj mają, chociaż nie wiem, czy to tutaj im coś bardzo pomoże. Wyznacz obszar parkowy oczywiście i jakiś taki malutki park niech sobie tutaj będzie. Może też wzrośnie wartość tych terenów, tylko żeby jeszcze wartość tych terenów była jakaś duża, to myślę, że woda by się jak najbardziej przydała. Wtedy na pewno troszkę więcej ich by chciało tutaj mm, korzystać y, z tych parków, z tych wszystkich biur, sklepów. Okej, i teraz jeszcze tutaj można by po drugiej stronie też coś w tym stylu zrobić, czyli jakiś park zaznaczyć. Też jeszcze tą ścieżkę bym sobie tutaj na przykład poprowadził za tymi sklepami i gdzieś na przykład tutaj się podłączył do tej drogi. O, dobra, nie wiem, czy to ładnie tu jakoś wyjdzie, najwyżej jeszcze sobie to tutaj kawałeczek przesunę. Też to całe chciałbym mieć troszeczkę może bliżej tych sklepów. Yy, przy samych nich tutaj, ok, i teraz ta ścieżka mi się troszkę chyba... No dobra, to, to niech ona w takim razie tak będzie, chyba że jeszcze to po prostu, o, to przesunę tutaj, to sobie wyprostuję i powinno być dobrze. I teraz w środku tutaj posadzę sobie y, też jakieś te drzewka takie w jednym stylu, tylko najpierw się tych pozbędę, ok. I w tym miejscu, no nie wiem, coś takiego może? Spróbujmy, coś, coś takiego większego tutaj będzie. Jakieś takie większe te drzewka. Dobra, powinno wystarczyć, taki tutaj mini las będzie, nie wiem czy tutaj też, tutaj tak naprawdę też by można coś takiego zrobić. No dobra, i teraz jeszcze widzę, że tutaj można by jakąś ścieżkę zrobić, żeby troszeczkę im tam łatwiej było dojść. No właśnie, bo tutaj w ogóle nie ma ścieżki, więc tędy dotąd niech ona sobie będzie. Troszeczkę drzew tutaj może zniszczyłem, no ale trudno. I teraz oczywiście obszar parkowy jeszcze tutaj sobie zaznaczę. Tutaj, tutaj, tutaj. Ok, więc mamy tutaj kolejny park, super, ale mógłbym też jeszcze im dać tutaj coś z takich rzeczy. Gdzieś tutaj, no właśnie, coś w tym stylu. Na przykład, nie wiem, plac z drzewami, nie. Dobra, taki plac paradoks po prostu tutaj postawimy. Myślę, że może nawet być gdzieś tutaj przy tym budynku takim głównym. Powiedzmy tak, myślę, że tutaj może być taki plac. No i pięknie, mamy tutaj taką wieżę, będzie się to osiedle troszeczkę nam tutaj wyróżniać. Jeszcze tutaj widzę, że jest troszeczkę miejsca, Także je trzeba by jakoś wykorzystać. Tu jeszcze jakaś niedokończona ścieżka z ostatniego razu została, więc sobie ją tutaj przedłużę na przykład dotąd tak prosto, a dalej to już jakimś zakrętem, powiedzmy, że gdzieś dotąd chyba. I teraz prosty fragmencik. Troszkę, aha, dobra, <laughs> krzywy fragmencik, ale zaraz będzie prosty, do tego miejsca. I teraz, czy ja tutaj chcę coś takiego konkretnego? Nie wiem, czy ja tutaj chciałbym, żeby mieszkania były. Tak naprawdę mogą być mieszkania. Niby jakaś taka główna droga to jest. No nie wiem, mogę na razie dać mieszkania, też tutaj mają szkołę i tak dalej, więc niech sobie zamieszkają te tereny. Okej, najwyżej, najwyżej się to mm, pozbędziemy potem tego. A tutaj na przykład przed samą szkołą można by zrobić jeszcze jakieś małe sklepiki, niech tutaj się nam pobudują. Dobra, także powinni być z tego zadowoleni. Jeszcze mi się troszkę może nie podoba ta ścieżka, ona powinna być troszeczkę może bliżej tego, nie wiem, jakimś łagodniejszym łukiem, może ja inaczej to zrobię. Wyburzę ją całą i jeszcze raz po prostu jakiś taki dziwny kąt miała. Chciałbym, żeby szła jakoś w miarę przy tym. Nie wiem, czy to mi się uda lepiej zrobić. Czy to w ogóle ma sens, co ja robię? Tak i tak, okej, będzie troszkę lepiej, no powiedzmy, dobra, nie wiem, nie wiem, czy, czy wyszło lepiej, czy nie. Ale niech będzie, tak? Co tam z naszym uniwersytetem? Chodzą tu jacyś ludzie? Ktoś tu jest? Tak coś słabo, no jakieś pojedyncze <laughs> osoby. A jak tam zapotrzebowanie z tym uniwersytetem? No nie ma tragedii, tak? Nie ma tragedii. Większa potrzeba jest chyba na szkołę średnią, tylko że ja już tutaj stawiałem ostatnio szkołę średnią. No właśnie, postawiłem wam tutaj taką dużą szkołę średnią, więc też nie powinniście na to narzekać. A teraz widzę, że jest tutaj jakiś problem ze zmarłymi mieszkańcami. Potrzebny transport dla zmarłego mieszkańca. Czy tutaj serio jest aż tak źle? Yy, chwilka, zdrowie. Ze zdrowiem ogólnie jest dobrze, a jak tam z jakimś krematorium? No widzę, że coś te, dostępność tego krematorium spada, a skoro mamy tutaj te nowe osiedla, więc może warto byłoby sobie na przykład tutaj w tym miejscu postawić jakieś krematorium. Czy to w ogóle ma jakiś zasięg? Okej, jakiś zasięg ma i na przykład jeszcze bym postawił krematorium w tej okolicy i powinno być dużo lepiej. Może nawet jakiś cmentarz, powiedzmy, że tutaj gdzieś w tym osiedlu też niech sobie taki cmentarz będzie, powinno to troszeczkę poprawić sytuację. A wam tutaj jeszcze może jakiś park taki bardziej dla mieszkańców, nie wiem, to może nie są parki, ale jakieś takie rzeczy. Myślę, że taki ogród jogi gdzieś tutaj. Tu są jakieś mieszkania, tu są mieszkania i myślę, że jeszcze troszkę się ich tutaj zrobi, więc taki ogród jogi może przy tej głównej ulicy tutaj niech sobie jakoś tam podejdą i z niego skorzystają.
Zapotrzebowanie widzę, że jest na strefy przemysłowe, czy tam na strefy biurowe. Największe, ale na mieszkania też jest, więc może zacznę od tego, że zrobię tutaj jeszcze troszkę więcej tych mieszkań. W ogóle czemu oni tutaj nie mają jakiejś takiej ładniejszej drogi? Okej, od razu bardziej szczęśliwi. A gdybym wam dał taką nawet z drzewami, jeszcze bardziej szczęśliwi jesteście. Dobra, więc yy, powiedzmy, że tutaj w tych okolicach, gdzie ci mieszkańcy są, można zrobić drogę tego typu. Ją bym sobie tutaj jakoś przeciągnął dotąd, stąd chcę mieć połączenie tutaj. Ok, tutaj może zwykłą drogą jeszcze w ten sposób. I tutaj też chyba zwykłą drogą się po prostu połączę z tym. No i powstało jeszcze troszeczkę miejsca na te mieszkania, więc ja sobie zamaluję tutaj te strefy, tutaj. Hmm. Dobra, zostawmy to tutaj tak, jak powinno być, czyli w tym miejscu biura może bez tych kratek, a po tej stronie na przykład te większe sklepy, a tutaj na tych takich nierównych kratkach to bym postawił sobie po prostu jakieś małe sklepiki. Też tutaj będzie szła ścieżka dla pieszych, więc tyle tych sklepików się tutaj nie zbuduje, troszkę mniej, ale zawsze coś. Tą, tą ścieżkę też do tego miejsca i tutaj bym zrobił właśnie tak samo, czyli na tych czterech kratkach tutaj i na czterech kratkach tutaj jakieś takie właśnie sklepiki dla naszych mieszkańców. Dobra, trzeba jakoś by tutaj zakończyć to osiedle, bo tutaj już idą tory, więc dalej już z tym nie pójdziemy, więc jakaś droga tutaj powinna iść przy tym zboczu, jakoś to odgradzać. Zobaczmy sobie też, co tutaj z tym terenem, bo widzę, że on tutaj już nie jest aż tak równy, więc jeszcze minimalnie bym sobie go tutaj tak podrównał, żeby tutaj jakąś właśnie taką ulicę kończącą to osiedle zrobić. Gdzieś tak powiedzmy dotąd, tam jeszcze się najwyżej potem to wygładzi. I teraz pytanie, jak ta ulica powinna wyglądać? Czy to będzie po prostu taka ulica z tymi drzewami? Tak naprawdę mogłaby być, chyba tak. Zaraz sobie zobacz, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chyba że coś takiego? Jakby to wyglądało tutaj? Nie, to jest za małe. Dobra, może to jakoś tam ciekawie wygląda, ale ja tutaj potrzebuję może, żeby troszkę więcej tych pojazdów mogło sobie jeździć, więc coś takiego y, chyba będzie dużo lepsze, tylko żeby to jeszcze tutaj jakoś się zmieściło. Dobra, gdzieś tak, coś w tym stylu na przykład i to bym połączył. Hmm, nawet bym tego tu nie łączył, to bym zrobił może nawet jakoś górą nad tą główną drogą, gdzieś by to wtedy przechodziło w te okolice i na przykład łączyło się z drugą częścią tego osiedla. Wtedy ci mieszkańcy nie musieliby tutaj na przykład tego skrzyżowania obciążać, tylko właśnie by sobie przejechali tą taką drogą bardziej wewnętrzną, która by była, byłaby tylko no, w tym celu, żeby połączyć się z tamtym osiedlem. Dobra, to chyba będzie lepsze, tylko tutaj jeszcze sobie przełączę na automatyczne. Yy, Tutaj jakoś idziemy z tym do góry, nie wiem, może troszkę wcześniej już z tym podejdę, żeby jakoś tutaj wyjść na odpowiednią wysokość. Nie wiem, no jedenaście metrów.
Powiedzmy, że jedenaście metrów. I tutaj właśnie, bo ta droga też by, powinna pełnić podobną funkcję w tych okolicach. Może ja to jeszcze inaczej zrobię. Tutaj sobie zejdę na ten poziom zerowy. Tutaj sobie leciutko jeszcze to wyrównam. Powiedzmy, że tak, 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 ok. I jeszcze tu. I po tej stronie zrobię właśnie coś takiego samego. Już tak może na zapas, bo jeszcze tutaj y, mieszkań nie ma. Ok. I teraz po prostu to bym chciał połączyć z tym, więc jakoś tutaj łatwiej może taki łuk będzie y, zrobić. To jeszcze może troszkę tak, żeby szło. I teraz na przykład do góry. W ten sposób. Tutaj może być prosto i tu by trzeba zejść, tylko widzę, że chyba jeszcze ten fragmencik trzeba by zburzyć, żeby to jakoś łagodniej mi tutaj wszystko szło. Tutaj powiedzmy jeszcze tak i tutaj już na zero i z tym się połączyć. Dobra, czy to jakoś w ogóle tutaj sensownie wygląda? Po pierwsze, czy się zmieszczą pojazdy? Jak najbardziej się zmieszczą. Myślę, że to jest odpowiednia wysokość. Można by jeszcze tylko zrobić gładszy ten podjazd, żeby im się tutaj wygodnie jechało. No chyba jest dobrze. Można by to na przykład jeszcze minimalnie obniżyć i praktycznie tego nie widać. To nie będzie coś jakiegoś strasznie nienaturalnego, po prostu zwykły taki lekki podjazd do góry. Tutaj troszkę gorzej to wygląda, ale zaraz sobie z tym powinienem poradzić. Jak to dam na przykład troszkę niżej, ok, już chyba będzie dobrze. No, łagodny zjazd i wtedy będą sobie mogli przejechać w te okolice. Więc teraz to sobie może na razie wyburzę. Zobaczymy, jak to będę tutaj chciał podłączyć, ale na pewno co bym chciał zrobić, to podłączyć to z tym. Na razie takie skrzyżowanie. Zobaczymy, czy tu kiedyś jakieś rondo będzie potrzebne. Jeszcze bym się zastanawiał, czy to bym chciał łączyć. No nie wiem, może ja sobie pierwsze co to... O, tutaj jeszcze ulepszę tą drogę, żeby była w takim stylu. Chyba tego nie będę tu podłączał. Tutaj sobie najwyżej jakiś park zrobię, taki oddzielający od tej ulicy, no, żeby oddzielał tych mieszkańców i tak dalej. Coś jeszcze, tu można by jeszcze zrobić troszkę tych sklepów, na przykład troszkę jeszcze ich się tutaj zmieści, na przykład tą drogę jakoś teraz tutaj poprowadzić, tutaj podłączę się tą drogą taką, ok, będzie też tutaj dodatkowy przejazd na tą stację. Zobaczymy potem, czy to tam gdzieś dalej będzie szło, czy to będzie stacja końcowa, to się jeszcze okaże. Tak naprawdę to sobie mogę ulepszyć, to znaczy no, zmienić na taką drogę, nie, będzie bardziej tutaj pasować i to wypełnić najmniejszymi sklepami też, żeby jakoś super dużo ich tutaj nie było, żeby tych towarów nie wiadomo ile tutaj nie musieli dowozić.
Potrzebny transport dla zmarłego mieszkańca. Naprawdę? Naprawdę? Przecież wam tutaj stawiałem to krematorium, tak? Macie tu to krematorium, dalej za mało, chcecie jeszcze jedno? Dobrze, no chcecie krematorium, to wam postawię, bo znowu mam poniżej stu tysięcy mieszkańców. A to mi się nie podoba. Tutaj co jest? Brak wykształconych pracowników. Tu jest uniwersytet, a tu nie ma wykształconych pracowników. Proszę, <laughs> proszę to, proszę się jakoś tutaj ogarnąć, bo to mi się nie podoba. Tutaj widzę wysoki poziom przestępczości. Naprawdę? Co wam tutaj? Czy ja tutaj nie stawiałem dużego komisariatu policji? I wy tutaj macie problem z przestępczością? Może nie wiem, trzeba tutaj zwiększyć ten budżet na tą policję. Gdzie mamy policję? Damy wam tutaj troszkę więcej, powiedzmy jakieś sto dwadzieścia pięć procent, chociaż tak gram na nieograniczonych pieniądzach, bo to i tak jest, no, tak jak już tam wam wielokrotnie pisałem w komentarzach, po prostu ta gra i tak jest dosyć łatwa, jeśli chodzi o pieniądze, więc po co mam się tym przejmować, ale też nie chcę grać jakoś tak, wiecie, że o, nie muszę się przejmować pieniędzmi, to zerowe podatki i budżet na fulla na wszystko. Nie, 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 jakoś mniej więcej trzymać się tej realności też, no, nie przesadzając jakoś za bardzo. Dobra, czyli to z tym się zaraz powinni ogarnąć. Tutaj mamy ten nasz nowy wiadukt. Jeszcze mi się to troszkę może nie podoba. Nie wiem, jakiś taki dziwny ten zakręt, może tutaj bardziej. No dobra, myślę, że będzie. Myślę, że to jakoś tutaj będzie i tam kiedyś będzie się to łączyć z kolejnymi budynkami po tej stronie. Jakieś tutaj minimalne poprawki. Na razie myślę, że to zostawię, najwyżej sobie to poza odcinkiem już poprawię. A teraz myślę, że właśnie tak jak tutaj mówiłem o tym parku, to zrobiłbym sobie tutaj jakiś ten park, tylko to nie będzie jakiś park rozrywki, czy coś, po prostu mm, zwykły miejski park oddzielający y, tę strefę od tej drogi.
No, także mamy tutaj park. Powinien on oddzielać troszkę tą ulicę od tych stref mieszkalnych. Ładne przejście tutaj będą mieli. I teraz myślę, że troszkę poza tematem odcinka w ogóle widzę, że tutaj... Co tu się dzieje w tym mieście? Problem ze śmieciami, o, ale to pewnie, pewnie przez jakieś korki, które znowu... Dobra, nie o tym myślałem, nie to chciałem teraz naprawiać i, i nie będę tego teraz naprawiać. Teraz, tak troszkę poza tematem odcinka, chciałem zrobić coś takiego, bo jeśli chodzi o tą kolejkę jednoszynową, jeśli o nią chodzi, to tutaj mamy taką linię, linię, która prowadzi tu, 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 tu i tutaj jakoś na te osiedla, tak? I sobie myślałem, że ona w ogóle nie jest przecież połączona z tą linią. I gdybyśmy ją mieli tutaj połączoną, to część osób w ogóle by do samochodów nie musiała wsiadać, bo byłoby połączenie. Tu nawet nie trzeba żadnych stacji po drodze. Wystarczy połączyć te tory z tymi torami i przeciągnąć przystanek. Tu będzie, będzie no, punkt przesiadkowy. Więc zająłbym się teraz tym. Chociaż to moje miasto... Może ja sobie zatrzymam czas, żeby ich tutaj więcej nie umierało. Ja się może po odcinku przyjrzę, co tutaj się stało. Pewnie jakieś no, nowe korki i tak dalej, więc będzie trzeba się tym zająć. Ale teraz chciałbym jeszcze tutaj coś takiego sobie dokończyć, no bo to jest taka rzecz, która tutaj powinna już być, a jej jeszcze nie ma. Jakiś tutaj taki odjazd stąd niech sobie będzie. Tutaj można iść jakoś tędy. I tutaj nad tymi torami na jakimś zakręcie, nie wiem, można lekko tutaj wyżej z tym podjechać, gdzieś tutaj i tak naprawdę tu już można by wjechać na drogę, więc tą drogę sobie ulepszę na coś takiego. Ok, super. I teraz jakoś tylko to z tym sobie tutaj połączyć. Ok, i teraz jeszcze to, dobra, nie kolumnę, tylko tory. Chciałbym sobie leciutko tutaj jeszcze przesunąć, nie wiem czy te też. Ok, to najpierw chyba trzeba kolumnę wysunąć, wtedy jest łatwiej. Yy, Okej, jakoś to, no też może tutaj nie ma co się za bardzo przejmować tym, żeby to jakoś super gładko szło. Ważne, żeby tutaj to połączenie było. Będą sobie mogli przejechać i nie będą musieli jakoś niepotrzebnie tutaj pieszo chodzić czy coś. Yy, to sobie w takim razie jeszcze przesunę tutaj i po prostu jest punkt przesiadkowy, a wam tutaj yy, oddaje te przystanki. Dobra, może sobie włączę czas, zobaczmy. No, no coś tu się popsuło. W trakcie jak tam sobie budowałem, to tutaj doszło jeszcze więcej tych korków niż było, więc będę musiał się przyjrzeć po odcinku, o co tutaj chodzi. A teraz dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Oczywiście jeśli podobał wam się ten odcinek, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli wam się nie podobał, to możecie zostawić łapkę w dół i oczywiście napisać, czemu wam się nie podobał. No i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć.